Siemano wszystkim, z tej strony fomeBer, to jest kolejny odcinek z Wiedźmina Trójki. Przed chwilą na samym początku, jak tylko rozpocząłem odcinek, miałem crasha, mam nadzieję, że e, tym razem to się nie stanie. Na samiusieńkim początku. What the hell? Mają tutaj kurde ciekawe rzeczy, widzę. Przeskocz Geralt tutaj. Kurde, no, zarąbiste rzeczy mają. O, ho, ho, ho. Coś mi się wydaje, że tam zejdziemy. To w trybie natychmiastowym. O, Geralt! O, receptura biała mewa. Show me. Tego jeszcze nie możemy. Cośmy tutaj w ogóle podnosili? Tu jakieś książki, tak? O. Okej. I w sumie nic więcej. No i tu jakieś tam rzeczy. Dobra, ale tak, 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 tak. Glosariusz, yy, rzemiosło. Biała mewa, tak? Czy coś takiego to było? No co to jest? Co, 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 co to jest? Nie mówcie, że to jest gdzieś coś tutaj. Lol. Co za spodnie? dwadzieścia cztery pancerz. Słabe. A poza tym to są spodnie, a... Aha. No dobra, niech im będzie. No ale to, co generalnie podniosłem, to chyba nie było nic... Eee, nic z uzbrojenia. Nie wiem, nawet tego kurde nie... Nigdzie nie widzę. No whatever. O, biała mewa, coś tam było, no ale dobra. Zejdźmy sobie jeszcze tutaj. Jeśli się oczywiście da. Tam są schody na dół, nie? O, dobra. Nazwijmy to schodami. Co my tu jeszcze mamy? Tu już nic więcej. Wow, tu jest jakiś kolejny ołtarz. No ale tu już, o. Chciałem powiedzieć, że tu już więcej nic nie ma, a tu jeszcze jest pełno różnych rzeczy. Jeszcze tutaj, Geralt, ale ty chyba tego nie podniesiesz. O matko.
Tutaj coś też jest. Oh yeah, to akurat żeśmy podnieśli do, dobrą rzecz. Eee, teraz tak. To żeśmy podnieśli. Eee, w ogóle ja bym wszedł, kurczę, w postać. Jeszcze. No, come on. Dlaczego tak się zrobiło? No what the fuck? Ej, no kurde, no jakim cudem myszką steruję? Już? Spokój. Ja pierdzielę! Czy widzicie to w ogóle, co tu się dzieje? Aha. Bo teoretycznie ja tak mogę przewijać. Chwila, chyba że tutaj na to najeżdżam. Jezu, to jakie, jakie to jest, słuchajcie, dziwne. Dobra, już teraz nie powinno się nic przerzucać. Kurde, w mordę. Wydane punkty... A, dostępne punkty zero. Świetnie, świetnie, po prostu świetnie. Eee, matko. Mutagen z gryfa. Żywotność plus pięćdziesiąt. A gdzie w ogóle? Te mutageny chyba tu ogólnie się znajdują, ale ja z tego, co ja troszeczkę widziałem, to te mutageny można robić. Alchemia, no to chyba, no chyba tutaj. Eee, substancje alchemiczne. Petardy, oleje to nie. Eliksiry. O, tu jest biała mewa, to był, tu żeśmy dostali alkohol. To w sumie kiepsko. Hmm. Rzemiosło nie. Alchemia. No nic, słuchajcie, lecimy dalej. To nie ma, nie ma co tutaj w sumie rozmyślać. Od chwila, co tu było? Przy samym wejściu. Jakiś chyba, mam nadzieję, składnik alchemiczny. Okej, czy to jest daleko? No, kawałek mamy, to może podjedziemy na koniu. Zwłaszcza, że tutaj na pewno będą jakieś potwory.
Shit, w jakieś gówno wjechałem. No na piechotę to by było trochę daleko. Tu już mamy dróżkę. Okej. Ale co pomocy? No kurde, no ludzie. Geralt, schowaj ten miecz, bo ludzie się boją.
Witajcie. Ładna wieś.
Ano,
Prawdziwa perła moczaru.
skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Wiesz, kto mnie przysyła. Dobrze, będzie łatwiej.
Wybaczcie, ja nie wiedziałem, że przychodzicie od pań lasu.
Często korzystacie z ich pomocy?
Od postrzyżyn każdy jest ich, to się o nas troszczą. Surowe to panie, ale sprawiedliwe. Wymagają, ale przecież w życiu nic nie przychodzi łatwo. Kto przepędził morowe powietrze? Kto dał ziarno pod zasiew? Ludziska w Velen żują cholewki, a nam się jakoś darzy.
Spotkałeś panie lasu?
Nigdy. One pokazują się tylko wybranym. Może kiedyś wezwą i mnie.
Słyszałeś o szarowłosej dziewczynie, która trafiła do pań lasu?
Nic o niej nie wiem. Pokłońcie się paniom i ich zapytajcie. One słyszą wszystko, co się dzieje w Velen.
Ktoś im donosi?
Las dla nich słucha. Jedno słowo powiedziane w złej godzinie może sprowadzić ich gniew, ale słyszą też prośby i modły. Bywało, że pastuch zgubił świnię, zapłakał na rozstajnych drogach i świnia wybiegła z głuszy, jakby ją licho goniło, prosto na pastucha.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Kiedy się to wszystko zaczęło?
Będzie trzy roki temu. Pamiętam ciepły dzień, poszedłem sprawdzić, co złapało się we wnyki. Wyciągam zająca z pułapki, a tu nagle ciemno się zrobiło, chociaż środek dnia był. Wpierw myślałem, że burza idzie. Pisk taki przebił powietrze, że mi w uszach popękało. Raptem zając zgnił mi w ręcach, a liście pożółkły, chociaż początek lata był. Od tamtego czasu źle się u nas działo. Ludziom zęby czerniały jak żagwie w ognisku. Baby swarliwe skakały sobie do oczu z byle powodu. No i dzieci. Kalekie się rodziły. Chrome. Strach i przekleństwo. Wtedy od dawna prosimy panie lasu o pomoc.
Więcej konkretów.
Sami musicie to zobaczyć. Jeszcze prababka tłukła mnie kijem za szwendanie się po szepczącym wzgórzu. A to, co się teraz tam dzieje? Parę razy ludziska z okolicy się skrzyknęli, co by wyrżnąć drzewa i wypalić sparszywiałą ziemię do żywego, ale żaden nie wrócił. Grunt pod trawą jest biały od ludzkich kości.
No okej. Czyli chyba już żeśmy wykorzystali wszystkie możliwości.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali. Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzę się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie, nie traktujcie tego lekko.
Okej. trzysta metrów, lol, dobra, to bierzemy oczywiście konia.
Znów miałam ten sam sen. Idę przez las.
Odpocznij.
Podążam za szeptem, co mnie prowadzi do tego starego drzewa na wzgórzu.
Dobra.
Mama mówiła, że jak
A ja znam te wzgórze.
Gdzie to w ogóle jest? Zerknijmy sobie na mapę. A, tutaj. Kurde. Zapuszczamy się w miejsca, w których jeszcze żeśmy tak naprawdę nie byli. W ogóle ciekawe, co jest tutaj, kurde. Ja... Ja tu będę musiał przyjechać. To jest po prostu obowiązkowe. Ale póki co będziemy dosyć prostą dróżką sobie jechać. Także zapieprzamy.
Nie zbliżaj się. Odejdź. Czuję, skąd przychodzisz. Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz.
Wilcze kły. Hmm.
No, ciekawe. Tam coś w dole jest, kurde. Korzystając z wiedźmińskich zmysłów. Son of a bitch! Dobra. Póki co git majonez. Kok. Dobra.
Głos dobiega z wnętrza drzewa.
O. A, to jest szybka podróż, goddammit. Okej, z wnętrza drzewa, tak? Powiadasz, Geralt.
Um, ale tak, jak byliśmy tu na dole... O, właśnie, tu jest coś takiego czerwonego. Się pojawia i znika. Kurde. Co to za ustrojstwo? Dowiedz się, co zabija mieszkańców, żeby znaleźć przejście pod wzgórzem. Które bym nie wybrał, to nie ma żadnego znaczenia. Przejdźmy się troszkę tak bardziej naokoło, nie? Żeby ewentualnie tutaj poszukać jakiegoś wejścia właśnie. Tutaj też są skały, tu jest bardziej takie zejście w dół.
Mm, magia to miejsce mocy.
Ale to na dole jest miejsce na ten. Aha, i tam było gdzieś już zaznaczone mi na mapie. O kurde. Tam niżej. No Geralt, tylko się nie zabij, proszę cię.
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
Dobra, jaki żeśmy tutaj wzięli znak? Aha, Igni, spoko. No zresztą to można było się domyślić, ale dobra. Tutaj mamy wejście. Wilkołak. On nam jak na razie nie grozi. Zapiszmy sobie tylko. Nie to. Hmm. Niedobrze. Nurkowanie nas czeka. Aha. Yy. Spacja, szybkie pływanie, lewy shift, dobra. O kurde. Geralt. Check this out. Dobra, stań tutaj i zerknijmy, co my tu wzięliśmy. pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy. Mhm.
No jest troszeczkę gorszy, ale go oczywiście sobie zostawię, dlatego że... Ale tu mamy tylko siedemnaście przebicie pancerza, a tutaj mamy natomiast bardzo dużo premii do różnych rzeczy. No i znowu mi ścięło <sighs> grę, słuchajcie, to jest, to jest żenujące.